Witajcie w nowej serii o trenerach Akademii Piłkarskiej Puszczy Niepołomice. Dzisiaj porozmawiamy z osobą, która zna ten klub i tą akademię od podszewki. Porozmawiamy o systemie szkolenia i czym wyróżnia się nasza akademia na tle innych. Zapraszamy. Cześć Mati.
Cześć, zapraszam.
Dzisiaj na warsztat bierzemy dyrektora akademii, żeby wyjaśnił nam, jak funkcjonuje akademia w dzisiejszych czasach. Dzień dobry, Mateuszu.
Dzień dobry, Piotrze.
Pierwsze pytanie do ciebie, jakie były ogólnie początki akademii i skąd wziął się pomysł na jej stworzenie?
Akademia. Akademia, można powiedzieć, zaczęła się budować we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zaczęło się to troszkę, że tak powiem, w moim przypadku e, przypadkowo, ze względu na to, że e, pracowałem w klubie e, z seniorami i mój kolega miał tutaj współpracować właśnie i jakby budować tą akademię, teraz tak ją nazywamy. Był to Krystian Pać, on tutaj miał być koordynatorem wtedy jeszcze, bo, bo tak, tak się nazywało stanowisko, jakby, które miało odpowiadać za rozwój całej akademii. Natomiast y, wspomniana osoba Krystiana nie mógł, y, nie mogła tego podjąć, nie podjął y, pracy tutaj. Ja na początku y, połączyłem to z pracą w, w tamtym klubie seniorskim w G K S Drwinia. Natomiast y, po pewnym czasie, myślę, że około półtorej roku plus jeszcze gdzieś tam pandemia, to był bardzo dynamiczny rozwój pod wieloma względami, i sportowym, szkoleniowym, jak również organizacyjnym. Też to było związane z tym, że, że klub się coraz bardziej rozwijał globalnie. No i co? No i w tym dwa tysiące dziewiętnastym spotkałem się z prezesem Jarosławem Pieprzycą. Wyznaczyliśmy sobie jakieś wstępne cele, bo, bo też jakby daleko idących celów gdzieś nie określaliśmy, bardziej chodziło o krótko i średnio, średnioterminowe. Ruszyliśmy i no, takie były początki. No, początki były takie, że mieliśmy cztery drużyny, pięciu trenerów. Dzisiaj mamy dwadzieścia dwie drużyny. W samej akademii e, trenuje około czterysta dzieci, więc trochę poszło do przodu.
Okay. Jaka jest ogólnie główna myśl akademii, na co kładziecie największy nacisk?
Znaczy przede wszystkim naszą filozofią działań w akademii jest to, że każdy chłopiec, który do nas przychodzi, i dziewczynka, bo też mamy grupę dziewczynek, ma się jakby w, takiej, w takim pojęciu ogólnym stać się wychowankiem Puszczy Niepołomice. Bo dobrze wiemy, statystyki, matematyka nie, nie kłamie. No ci, którzy będą grać na poziomie centralnym, bądź w ogóle kontynuować jakby przygodę, karierę związaną z piłką nożną, no, no jest, jest mały. Dlatego też my kierunkujemy ten cały proces szkolenia, etapizację szkolenia, żeby te dzieci, zawodnicy, czy w przyszłości mm, ludzie poradzili sobie w życiu. I jakby tym punktem końcowym, na jakimkolwiek etapie dziecko kończy przygodę z piłką, żeby po pewnym czasie mógł wrócić do nas jako przyszły trener, przyszły e, nauczyciel wychowania fizycznego w okolicznych szkołach, fizjoterapeuta, kibic, rodzic dziecka za parę lat, które też przyprowadzi do nas do akademii, bo ma to D N A Puszczy i ma e, dobre wspomnienia związane z Puszczą Niepołomice, jak również sponsor, tak naprawdę no, tych jakby dróg, które chcielibyśmy, żeby te dzieci do nas wróciły, zawodnicy, no jest dużo i tak naprawdę na tym się skupiamy, że, że rozwijamy zawodnika nie tylko jeśli chodzi o piłkarskie, tylko też wspomagamy wychowanie jak szkoła, jak i dom rodzinny.
Okay. Powiedz mi, wielu ludzi się zastanawia, jak wygląda taki typowy dzień pracy trenera w Akademii?
Znaczy, to jest też zależne od ym, etapu szkolenia, bo trenerzy na przykład najmłodszych grup y, trenują dwa razy w tygodniu plus y, trzy razy w miesiącu mają jakieś turnieje, mecze. Oczywiście starają się robić tak, żeby było, żeby były cztery, czyli w każdy weekend, żeby było y, tak zwane granie. Natomiast no, idąc dalej, tych jednostek jest coraz więcej. Ym, od poziomu już U czternaście w górę y, wszystkie roczniki trenują po pięć razy dziennie i wiadomo, że wtedy trener ma pięć jednostek plus jeszcze mecz ligowy, przygotowanie do tego treningu, przygotowanie do meczu, analiza po meczu, przygotowanie do, do najbliższego meczu kolejnego, więc jest ogrom pracy. To nie jest tak, jak niektórzy właśnie myślą, że trener przychodzi, kładzie stożek, kładzie pachołek, rzuca y, oznaczniki, y, gramy. No tu jest y, według programu szkolenia wytyczona droga, którą muszą trenerzy podążać y, według pewnych założeń na każdym etapie, więc, więc y, ta praca y, dzienna trenera jest y, mega rozbudowana. A jeszcze trzeba powiedzieć, że od poziomu U piętnaście do U siedemnaście mamy klasy sportowe, więc tam są nasi trenerzy, którzy prowadzą we wtorki, piątki poranne treningi i po południu jeszcze są tren- na treningach popołudniowych w swoich kategoriach wiekowych, więc, więc no, tak jak wspomniałem wcześniej, niektórzy mają troszkę mniej i na przykład dwa dni w tygodniu, a niektórzy mają nawet siedem razy w tygodniu plus mecz.
Tutaj wspomniałeś ogólnie o pracy trenerów, a jak wygląda taka rekrutacja? Czym musi się jakby specjalizować, w czym, jak, jak, jakie musi mieć cechy trener, żeby po prostu przyjąć go do Akademii?
Tutaj ważną jakby sferą, na którą zwracamy uwagę przy rekrutacji, naborze trenerów, jest to, żeby nie tylko mieć wiedzę, bo wiedzę zawsze można doczytać, zawsze można w internecie znaleźć, bo dzisiaj mamy mega prosty dostęp do, do tak naprawdę wszelkich rzeczy, które mogą nam ułatwić tą pracę, internet, YouTube i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o kompetencje miękkie, podejście, to też staramy się tak dobierać, że jakby na każdym etapie też szkolenia. Potrzebujemy właściwych ludzi i niejednokrotnie gdzieś tu empatia, czy też te właśnie kompetencje miękkie, czy jak ja to niejednokrotnie nazywam, mam nadzieję, że moi trenerzy się nie, nie obrażą, że w tych młodszych kategoriach, młodych żubrach U sześć, U siedem, U osiem, U dziewięć, no to jeszcze trzeba być wujkiem dla nich. Ty, ty jesteś gdzieś tam postrzegany w ten sposób, że, żeby te dzieci czuły się jak najbardziej swobodnie, bo o tym też nie wspomniałem, jeśli chodzi o filozofię, że chcemy rozwijać pasję dzieci do, do, do futbolu, no ale przede wszystkim jej nie zabijać. I, i tutaj właśnie dobór jakby mm, ludzi do tych grup no jest znacząca, żeby później ten, ten zawodnik, to dziecko mogło poszerzać swoją pasję, rozwijać ją i przy okazji przechodzić kolejne etapy szkolenia, które gdzieś tam doprowadzą nas do celów sportowych, które chcemy zrealizować. Natomiast jeśli chodzi o rekrutację, w różny sposób mamy, bo mamy jakby pro, proces zaplanowany, czyli na przykład robimy nabór zewnętrzny, ogłaszamy, że szukamy trenera, ale również mamy, mieliśmy i pewnie do tego zaraz też wrócimy, staże trenerskie, gdzie na miesiąc mogą się zgłosić trenerzy, są u nas, nie hospitują tylko zajęcia, ale uczestniczą w praktyce, normalnie wchodzą w trening, prowadzą zajęcia i po tym, po opinii, feedbacku od koordynatorów czy od trenerów również prowadzących tych grup, no najciekawsze osoby zapraszam do współpracy i to nam też wcześniej wypaliło i pewnie też do tego wrócimy niebawem.
Okay, dużo, <clears throat> dużo mówiłeś o filozofii, czy jakbyś mógł tak w skrócie podsumować najważniejsze rzeczy tej filozofii zarządzania tej, tą akademią, na co najbardziej stawiacie, na co, na co stawiacie po prostu?
Filozofię bym podzielił na misję, cele i to, co chcemy przede wszystkim jakby zrealizować. Tutaj jak mówię właśnie o tym wychowanku, no to naszą misją jest wychowanie tego wychowanka, czyli jeżeli nie będzie grał w piłkę na poziomie centralnym, bądź nie będzie kontynuował przygody, no to że wróci do nas w jakimś innym stopniu. Natomiast tu można też powiedzieć o celach, gdzie mamy sportowe, szkoleniowe, jakby organizacyjne, no i one są mega rozbudowane. No, jeśli w sportowych możemy powiedzieć, że zakładamy sobie na przykład długoterminowy jakiś plan, że wstecz właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym założyliśmy sobie, że, że do pięciu lat w którejś kategorii wiekowej chcemy um, awansować do Centralnej Ligi Juniorów. Udało nam się to nawet przed, czas, przed czasem z U piętnaście. Teraz mamy jakby średnio y, gdzieś tam okresowy, że w U siedemnaście chcemy jakby uzyskać ten awans. Mamy na to jeszcze dwa lata. Nawet w tym roku gdzieś y, chłopcy są bliski, bliscy, ale Tu nie ma żadnej presji zewnętrznej od nas. Mam nadzieję, że też trenerzy i zawodnicy i rodzice będą spokojnie na ten temat patrzeć i nie będzie takiej jakiejś presji wewnętrznej od nich samych, więc tutaj to jest jakby kolejny cel sportowy. Sportowym celem to jest też doprowadzenie kolejnych chłopców do treningów i też uczestniczenia w rozgrywkach pierwszej drużyny w Ekstraklasie, w Pucharze Polski naszych kolejnych wychowanków. Poniekąd się to pomału udaje. To jest też, wiadomo, bardzo duża praca sztabu pierwszej drużyny, bo oni dostają chłopca na pewnym etapie i tak naprawdę oni go muszą przygotować do, do gry na poziomie seniorskim ze względu na to, że, że nie mamy obecnie w strukturach rezerwy. Szkoleniowe, no to to też jest no, rozbudowany temat, no chcemy jakby rozwijać się pod tym kątem. Mogę tu zaznaczyć, że niejednokrotnie mówi się, że w pewnym klubie mają taki model gry, w kolejnym taki model gry. Ja bazuję na tym, że póki co sprawdzamy to i będziemy najwyżej robić ewaluację w przyszłości. Natomiast każda drużyna może mieć swój model gry. Mamy wyjściowe ustawienia, do których mają się stosować w siedmiu, dziewięcio i jedenastoosobowej piłce trenerzy czy, czy sztaby każdej kolejnej kategorii wiekowej. Natomiast no tutaj szkoleniowo w różnych aspektach chcemy się rozwijać i tutaj jest też wrzucony jakby mental, fizjoterapia, czy też w przyszłości, mam nadzieję, dietetyka. Natomiast organizacyjnie no to cały czas się rozbudowujemy. Tak jak wspomniałem wcześniej, ja byłem sam koordynatorem dla czterech trenerów. Teraz ogółem osób jakby zawartych w strukturach Akademii jest czterdzieści. Mamy koordynatora przedszkoli, mamy koordynatora motorycznego, koordynatora treningu bramkarskiego, koordynatora młodych żubrów, koordynatora szkolenia U sześć, U dziewięć, koordynatora szkolenia U dziesięć, U czternaście i koordynatora szkolenia U piętnaście, U dziewiętnaście. Jest to sztab ludzi, którzy, którzy pomagają już od kilku lat w rozwoju Akademii. Idzie to w dobrym kierunku i cieszy to, że w pewnym momencie, jak weszliśmy w certyfikację, to był taki bardzo szybki skok. Bardzo wszystko tak naprawdę, co zaplanowaliśmy krótko, średnio i długoterminowo, tak naprawdę nam trybiło. I obawialiśmy się tego, że w pewnym momencie może być nawet jakiś tam spadek rozwoju, regres. Natomiast cały czas, nawet jeżeli jest na stałej linii rozwoju, to staramy się szukać nowych pomysłów. Nie lubimy nazw projektów, pomysłów. I te pomysły wdrażamy pomału w życie i w taki sposób też organizacyjnie właśnie chcemy rozbudowywać Akademię, globalnie cały klub.
Okay. <clears throat> Mówisz, że nie lubisz słowa projektu, a ja je użyję. W jakich projektach bierzecie udział jako Akademia?
Znaczy, no to tu, to możemy to nazwać projektami, bo to jest jakby zewnętrzne działanie. Jesteśmy w programie certyfikacji, jesteśmy W certyfikacji mamy złotą gwiazdkę. Cały czas w tym uczestniczymy od, nieprzerwanie od trzech lat. Jest to program, który pozwala jeszcze na hospitację zewnętrzną przez trenerów jeżdżących po naszych treningach, wdrażających różne nowinki, które P Z P N gdzieś tam próbuje wdrożyć w Akademię i to jest jak najbardziej wartość doda-, dodatnia. Jak również w zeszłym roku uczestniczymy w projekcie ministerialnym wsparcia Akademia, Akademii Ekstraklasy i Pierwszej Ligi, gdzie udało nam się pozyskać fundusze, które to już taki drugi skok właśnie, który pozwolił jakby zrobić taki drugi skok rozwoju Akademii pod względem naboru rekrutacji kolejnych trenerów, rozbudowy właśnie strukturalnej pod wieloma jakby kierunkami, jak również pozwoliło na pozyskiwanie pewnych tematów, które wcześniej nie mogliśmy sobie na to, na to pozwolić.
Tutaj wspomniałeś o tej złotej gwiazdce. Jak wygląda droga po prostu do zdobycia tej gwiazdki? Co trzeba było spełnić?
Znaczy, najtrudniejsze było w ogóle dostać się do tego, bo utrzymać się, ja nie mówię, że jest prosto, ale jest troszkę mniej jakby pracy papierologicznej wstępnej, bo musieliśmy dostosować swój program szkolenia do wytycznych P Z P N-u. Już dwa takie programy napisałem, natomiast póki co kontynuujemy cały czas rozwój Akademii na, na podstawie tego drugiego programu. Ze względu na to, że jeżeli będziemy skakać co dwa lata, zmieniać, to nawet nie będziemy wiedzieli, czy dobrze robiliśmy, bo jest za krótki okres, więc ewaluacja pewnie wypadnie za rok, może dwa, gdzie już będziemy w pewnym, na pewnym etapie, może nie wdrażania, tylko kontynuowania tego programu. No więc tak to się zaczęło, że program, wiele, wiele tematów odnośnie licencji trenerów, bo trenerzy prowadzący grupy musieli mieć minimum UEFA B. U nas duże grono tak naprawdę trenerów ma UEFA A, gdzieś tam mniejsza część UEFA B, kilku tak naprawdę, chyba trzech ma UEFA C. Musieliśmy mieć bazę, wytyczone jakby też metry hali, boisk i tak dalej. Sprzęt, którego, którego wiadomo, musieliśmy mieć, który posiadaliśmy, ale dzięki właśnie certyfikacji, później też programowi ministerialnemu, no to rozbudowaliśmy już do granic naprawdę możliwości i jeśli chodzi o sprzęt sportowy, treningowy, no to jesteśmy naprawdę teraz zabezpieczeni w taki sposób, że już nie boję się, że tak jak cztery lata temu, gdzie jeszcze tych finansów tak rozbudowanych nie mieliśmy, no to mam nadzieję, że pan prezes się Jarek nie obrazi, ale była taka sytuacja, że spotykaliśmy się i mówię, panie prezesie, trzeba kupić dwadzieścia piłek, rozmawiamy w grudniu, a prezes mówi, dobra, to przyjdź do mnie w styczniu i jakoś to wtedy z panem prezesem organizowaliśmy. Dzisiaj już mamy tą swobodę, że jak nie ma piłek, to, to już zamawiamy od razu i, i to jest też jakby, jak ktoś by przyszedł sześć lat temu, pięć lat temu, no bo to pięć i pół roku, pięć i pół roku temu, a teraz no to to no jest duża zmiana.
Macie już jakieś dalsze plany na rozwój tej akademii? Czy są planowane jakieś nowe projekty?
Pomysły. Mamy dużo pomysłów, natomiast nie chciałbym jakoś tak mówić otwarcie, jakie mamy plany, natomiast na pewno chcemy bardziej społecznie wyjść do ludzi. Mamy takie dwa, trzy pomysły, które, które zrealizujemy jeszcze, myślę, do końca czerwca. Będą one tak naprawdę w dużą, duży, w dużą ilość ludzi skierowaną, ale to myślę, że niebawem będziemy przedstawiać też to i na Facebooku, i w social mediach wszelkich, jakie to są pomysły, jak chcemy je wdrożyć. Natomiast no, nauczyłem się już, pracując tu w klubie, w Puszczy, że niektóre rzeczy lubią ciszę, bo wtedy to najlepiej wypada i się udaje to zrealizować. A poza tym też od zawsze, chociaż czasy trochę pędzą i troszkę inna jest jakby kultura dzisiaj zachowań, ale ja wychodzę cały czas z założenia mimo wszystko, że działajmy po cichu, a niech efekty będą głośne i tak nam się udawało dotychczas, natomiast no tak jak mówię, no, czas pędzi troszkę inaczej. Teraz yy, większość yy, akademii, klubów, struktur, jakichkolwiek stowarzyszeń, czy też nawet yy, ludzi działa. Chcemy zatem pomału nadążyć, yy, natomiast zawsze jakieś takie pomysły, które chcemy, żeby były głośne, no to, to będą ciche.
Powiedz mi, czy już są zawodnicy z akademii, y, którzy trafili już do profesjonalnej piłki, których możesz już powiedzieć, że ja go szkoliłem?
Ja bezpośrednio nie, ale zawsze chcemy, i taka też jest filozofia moja w rozmowach z trenerami, że dla każdego chłopca, który jest w akademii, to nie jest wychowanek trenera, nie wiem, Łukasza, trenera Mariana czy trenera Władysława, tylko to jest wychowanek całej akademii. I to jest jakby pierwszy punkt, na którym chciałbym mocno się tutaj zatrzymać, bo chcę, żeby każdy, który pracuje w klubie, na każdym etapie rozwoju, czuł się, że jest bardzo potrzebny, że jest, mam nadzieję, doceniony i że ma bezpośredni, nawet nie pośredni, ale bezpośredni, bezpośredni wpływ na to, co się w tej akademii dzieje i jak tak naprawdę rozwijają się te, te dzieciaki i w którym momencie trafiają do seniorskiej piłki, to to jest tak jakby sukces całej akademii. Natomiast jeśli chodzi o chłopców, którzy już trafili, no było wielu zawodników jakby powoływanych przez sztab pierwszej drużyny, przez trenera Tomasza Tułacza do pierwszej drużyny, natomiast tak naprawdę można powiedzieć, że dopiero teraz w obecnej chwili, gdzie jest Igor Pieprzyca, gdzie Jest Filip Gil, jak również Adam Sendor, którzy teraz ta dwójka poszła na wypożyczenia. Natomiast to jest ta trójka zawodników, którzy jakby przeszła już ten proces pewien szkolenia w akademii, trafili do pierwszej drużyny, już zostali też troszkę, że tak powiem, przygotowani do dalszego rozwoju, do, do wejścia na, na dalszy etap rozwoju. I mam nadzieję, że zaraz po nich mamy pewnych, że tak powiem, zawodników, którzy, którzy predysponują do, do naszej jedynki, do naszego pierwszego zespołu. No i cierpliwie pracujemy z nimi, żeby, żeby to szło cały czas cyklicznie i żeby ci zawodnicy mogli tam trafiać do tego pierwszego zespołu.
Okay, tutaj wspomniałeś o trenerze Tułaczu. Czy awans seniorskiej drużyny Puszczy Niepołomice dał jakieś większe możliwości funkcjonowania Akademii?
Myślę, że globalnie patrząc na klub, zdecydowanie tak, bo, bo wiadomo, że wcześniej gdzieś tam byliśmy postrzegalni gdzieś tutaj lokalnie, gdzie, gdzie o Puszczy, mimo że graliśmy w pierwszej lidze, to, to mówili nieliczni tutaj w najbliższej okolicy. Natomiast wychodząc do Ekstraklasy, wyszliśmy troszkę na świecznik i Akademia również, jeśli chodzi o postrzeganie właśnie zewnętrzne i, i patrzenie, co się u nas dzieje. Natomiast no, my to odczuliśmy na młodszych rocznikach, gdzie zaraz po awansie mieliśmy takie trzy miesiące, nawet można powiedzieć zatrzęsienia, jeśli chodzi o nabór dzieci. Wszyscy chcieli grać w Puszczy, wszyscy chcieli u nas trenować i gdzieś ten jakby pierwszy strzał zaraz po awansie był odczuwalny. Natomiast tak jak wcześniej wspomniałem, globalnie, no to my jako klub się strasznie rozwinęliśmy i, i mam nadzieję, że, że nikt tutaj nie uważa inaczej, bo jeśli chodzi o działania biurowe, czyli organizacyjne, struktury w ogóle w, w klubie, no też się bardzo rozwinęły, rozwijają i rozwijać się pewnie będą, bo, bo tutaj kto nie pracuje, ten błędów nie popełnia. Jak mamy pewien sztab ludzi, robimy jakieś ewaluacje, czy to w strukturach akademii, czy też w strukturach pewnie klubowych. No i każdy popełni błędy. Ważne jest to, żeby te błędy, żeby tych błędów popełniać mniej niż konkurencja, tak nazwiemy kluby inne, bo to doprowadzi nas do, do ciągłego rozwoju.
<clears throat> Czyli tutaj wspomniałeś o większych naborach, czyli można powiedzieć, że dzięki Ekstraklasie i temu, temu awansowi zdobyliście szersze możliwości, jeśli chodzi o funkcjonowanie.
No tak, dotarliśmy, myślę, do większej liczby odbiorców, można też to tak nazwać trochę biznesowo albo muzycznie. No i to spowodowało jakby większe zainteresowanie naszymi działaniami, działaniami młodych żubrów i nie tylko. Więc, więc tak, to jeśli chodzi pod tym kątem, to jak najbardziej.
To tyle z dzisiejszej rozmowy. Dziękuję za, za waszą obecność. Dziękuję Mateuszowi za tą wspaniałą rozmowę i widzimy się w następnych odcinkach.